Dzień dobry Państwu. W ostatnich kilku miesiącach kilkukrotnie słyszałem w moim gabinecie gastroenterologa pytanie od pacjentów i ich rodzin, dlaczego zachorowałem, czy zachorowałam, albo dlaczego moja córka czy syn zachorowali na raka jelita grubego. A przecież w naszej rodzinie nie było przypadków nowotworów złośliwych. Odpowiedzią na to pytanie chciałbym się z Państwem podzielić, bo jest to bardzo znaczący problem zdrowotny narastający w ostatnich latach. Rzeczywiście coraz częściej młodzi ludzie zachorowują na raka jelita grubego. Co piąta osoba, u której rozpoznajemy ten nowotwór złośliwy, ma od dwudziestu do pięćdziesięciu czterech lat. Na przestrzeni ostatnich trzydziestu lat podwoiła się ilość młodych ludzi w ogólnej puli rozpoznawanych przypadków raka jelita grubego. A w ogóle trzeba dodać, że rak jelita grubego jest nowotworem, w przypadku którego obserwujemy bardzo dynamiczny wzrost zachorowań na przestrzeni ostatnich dwudziestu lat. Co więcej, młodzi ludzie często bagatelizują objawy kliniczne, ponieważ nie sądzą, nie przypuszczają, że może u nich rozwijać się ciężka choroba. Dlatego rozpoznanie tej choroby u młodych ludzi jest stosunkowo późno dokonywane i dlatego choroba ma już bardzo duże zaawansowanie. Na tyle to stadium zaawansowania jest duże, z przerzutami, z naciekami na sąsiednie narządy, że leczenie i wyleczenie jest często niemożliwe. Dlaczego tak się dzieje? Pierwszym i najważniejszym czynnikiem odpowiedzialnym za tą sytuację jest epidemia otyłości u dzieci i młodzieży, od, obserwowana od trzydziestu lat oraz siedzący tryb życia. Można powiedzieć, że osoba, u której rozpoznajemy raka jelita grubego i która ma dwadzieścia osiem, trzydzieści kilka lat, przez dwadzieścia czy trzydzieści lat ma otyłość, ale do tego również siedzący tryb życia, ponieważ otyłość idzie w parze z siedzącym tryb, trybem życia. W zasadzie ten siedzący tryb życia jest jednym z ważnych czynników rozwoju otyłości, ale niezależnie od masy ciała, brak aktywności fizycznej jest ważnym czynnikiem ryzyka rozwoju tego nowotworu złośliwego.
Otyłość i siedzący tryb życia odpowiadają za czterdzieści procent przypadków raka jelita grubego. W jakich mechanizmach doprowadzają do rozwoju raka jelita grubego? Otóż otyłość poprzez zaburzenia metaboliczne, zaburzenia mikrobioty jelitowej, jak i sprzyjaniu rozwojowi przewlekłego stanu zapalnego w jelicie grubym powoduje uszkodzenie D N A komórek i zaburzenia proliferacji. Następnie waż-, trzeba podkreślić, i to na to zwracają uwagę naukowcy, że nadużywanie antybiotyków w dzieciństwie też prawdopodobnie przyczyniło się do tej sytuacji występowania raka jelita grubego u młodych ludzi, ponieważ nadużywanie antybiotykoterapii nawet w takich lekkich infekcjach wirusowych powoduje zaburzenia mikrobioty jelitowej. Natomiast jeszcze dodatkowym elementem bardzo niekorzystnym jest to, że wiele kobiet nie karmi piersią albo karmi zbyt krótko, a karmienie piersią sprzyja rozwojowi mikrobioty jelitowej, tej korzystnej, jak i również wpływa korzystnie na funkcjonowanie układu immunologicznego. Do tego trzeba dodać złe nawyki żywieniowe, zwłaszcza niedobór błonnika w diecie. Niedobór błonnika w diecie odpowiada za trzydzieści procent zachorowań na raka jelita grubego. Wiąże się z, z małym spożyciem warzyw, owoców i produktów zbożowych pełnoziarnistych. A błonnik reguluje pracę jelita grubego, jego czynność, ale również wpływa na mikrobiotę jelitową, korzystnie wpływa na tą mikrobiotę, ale również korzystnie wpływa na metabolizm ogólnoustrojowy. Do tego trzeba dodać jeszcze dwa bardzo ważne czynniki związane z tymi złymi nawykami żywienia i stylu życia, a mianowicie palenie tytoniu i alkohol istotnie podnoszą ryzyko tego nowotworu złośliwego. Każdy papieros, każdy kieliszek wina zbliża nas do tej choroby. Jeżeli już spożywamy alkohol, to spożywajmy go w umiarkowanych ilościach i naprawdę sporadycznie. Drugim ważnym czynnikiem żywieniowym, który decyduje o ryzyku rozwoju raka jelita grubego, jest nadmierne spożywanie mięsa czerwonego i jego przetworów. Wykazano, że codzienne spożywanie przetworów mięsnych w ilości pięćdziesięciu gramów powoduje wzrost ryzyka raka jelita grubego o dwadzieścia procent. I na zakończenie mojej wypowiedzi chciałbym zwrócić się z apelem do młodych ludzi, że nie wolno bagatelizować takich objawów jak niezamierzone chudnięcie, okresowa krew w stolcu, niedokrwistość, bóle brzucha, przewlekła biegunka, zaparcia stolca. Trzeba się zgłosić do lekarza i najprawdopodobniej wykonać badanie kolonoskopowe. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę.